Żona, to jest geniusz, ona wymyśliła, żeby młody lepiej spał, uwaga, kupimy misia szumisia. Ktoś ma misia szumisia? Słuchajcie, dla tych, co nie wiedzą, miś szumiś to jest miś z suszarką w dupie za dwieście złotych. Ktoś wziął suszarkę za dychę, misia za dychę, wpierdolił mu w dupsko i sprzedaje. Ja mówię do mojej żony, ty, absolutnie, dwieście złotych za misia, za dwieście ja sobie pokój w hotelu wynajmę i się wyśpię, no. Ona, nie, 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 zobaczysz, to będzie działać. Słuchajcie, okazało się, że jak przyszedł ten miś, to on ma taki szum, taki, wiecie, takiej cieknącej wody, takiego, wiecie, lejącego wodospadu i powiem wam, że młody śpi zajebiście. Ale ja nie, bo zapierdalam ciągle do łazienki, żeby się do łóżka nie zesikać. Co pięć minut biegam w tą i w tamtą. No nie idzie tej wody słuchać. I jeszcze moja żona mówi, ej, ej, co ty tak biegasz do kibla całą noc? Może ty sobie zbadaj prostatę. Ja mówię, niech se miś zbada prostatę.